Do tyłu, cofnąć się!
Nie możecie zburzyć naszego kościoła!
Nie stawiamy oporu K P H!
Kochamy nasz kraj i naszą religię!
Do tyłu!
Bracie Chen, nie przypuszczałem, że partia będzie burzyć kościoły potrójnej autonomii, które sama założyła.
Takie gnębienie chrześcijan to już szaleństwo. Po trupach dążą do celu.
Poszukajmy jutro brata Chena. Przekażmy mu Ewangelię.
Złe wieści! Policja tu idzie!
Nasz kościół został zburzony. Dlaczego Pan nas nie ochronił?
Znam brata, który wierzy w Boga Wszechmogącego. Kiedyś powiedział mi, że ścieżka potrójnej autonomii jest błędna.
Co z nią nie tak?
K P H sprzeciwia się Bogu, a my modlimy się za nią od tak wielu lat. Czy to zgodne z wolą Pana?
W Biblii napisano, te władze, które są, zostały ustanowione przez Boga. K P H jest u władzy. Posłuszeństwo wobec niej jest zgodne z wolą Bożą.
Pogląd Pawła, że trzeba być posłusznym władzy, nie odzwierciedla słów Pana Jezusa. Pan Jezus nigdy nie mówił, że mamy być posłuszni obecnej władzy.
K P H to partia ateistyczna. Ateiści są u władzy, więc rządzi szatan. Bóg nigdy nie mówił, że mamy słuchać szatana.
Myślę, że ścieżka, którą obrał, może być właściwa.
Ha. Co znaczą dla was słowa? Miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy wam wyrządzają zło i prześladują was.
Kogo pan miał na myśli, mówiąc nieprzyjaciele? Historia ludzkości pokazuje, że szatańska władza, która stawiała opór Bogu lub gnębiła jego lud wybrany, została ukarana przez Boga. Bóg nie miał dla nich litości, tylko przekleństwa i zniszczenie. Można mieć pewność, że nieprzyjaciele, których należy kochać, to z pewnością nie diabły ani szatańska władza, którzy uczynili z siebie wrogów Boga.
Bóg Wszechmogący mówi, nadal możesz zadawać się z tymi demonami, przywiązując wspólnie wagę do sumienia i miłości. Czyż nie jest to przypisywanie szatanowi dobrych intencji? Czyż nie jest to sprzymierzanie się z demonami?
Wasz kościół zburzono. Zawodzicie do niebios, płaczecie, zgrzytacie zębami i czujecie nieskończony żal. To efekt modlitw o błogosławieństwo dla K P H.